Cześć, nazywam się Mariusz Jurczyk, jestem ambasadorem Never Average, jestem zawodnikiem K S A Z S A W F Kraków. Specjalizuję się w biegach czterysta metrów, czterysta metrów przez płotki. Na co dzień trener personalny, trener przygotowania motorycznego.
Mariusz, na początku chciałabym zapytać, jak zaczęła się Twoja przygoda z bieganiem? Czy może ktoś z Twojej rodziny wcześniej był biegaczem, bądź też uprawiał lekkoatletykę?
E, Przygoda zaczęła się w gimnazjum, z drugiej na trzecią gimnazjum. Trenowałem, e, siatkówkę Skrzep Bełchatów. Mój W F-ista tak naprawdę zauważył, że jest coś we mnie, jakiś potencjał biegowy. Trener z lekkiej atletyki chciał mnie od dwóch, trzech lat, także w końcu musiałem się zdecydować na wybranie lekkiej atletyki zamiast siatkówki. Korzenie, e, z lekkiej atletyki, mój tata biegał tysiąc metrów, jak się nie mylę, dwa czterdzieści pięć na, na kilometr.
Mariusz, czy fakt, że na co dzień pracujesz jako trener personalny bądź też trener przygotowania motorycznego, pomaga Ci w byciu sportowcem, czy raczej przeszkadza?
Pomaga, jak i utrudnia. Na pewno dużo, na dużo rzeczy zacząłem zwracać uwagę, e, na przykład dlaczego jedno ćwiczenie jest potrzebne, dlaczego niepotrzebne, co robimy, co jest źle, co dobrze. Na pewno stałem się bardziej świadomy tego, jak muszę trenować, żeby być lepszy. I nie ukrywam, że to na pewno jest bardzo na plus, jeżeli chodzi o moje przygotowania, jak i przygotowania moich, e, podopiecznych.
Jak wiadomo, bycie sportowcem to obozy, to zgrupowania. Jak mógłbyś przybliżyć naszym widzom, jak często one się odbywają w roku, jak wygląda ta rutyna obozowa?
E, Jako zawodnik wyjeżdżamy trzy, cztery, nawet pięć razy, e, w ciągu roku na obozy. No, rutyna to jest po prostu pierwszy posiłek, śniadanie, pierwszy trening, e, załóżmy mocniejszy akcent treningowy. Po treningu jest, e, obiad albo czas regeneracji, gdzie idziemy na odnowę biologiczną, albo drugi trening, e, kolacja i mamy czas dla siebie, także to są nasze rutynowe dni.
A przejście z juniora do seniora, czy jakby to było taką naturalną kolej, to była taka naturalna kolej rzeczy, czy rzeczywiście czuć tą różnicę w poziomie?
Mm, Różnic, był duży przeskok moim zdaniem, bo też, e, zacząłem biegać, e, bo biegałem średni dystans osiemset metrów, nagle przeszedłem na czterysta metrów przez płotki i od razu skoczyłem z juniora na młodzieżowca, potem na seniora. Zmieniłem miasto, poszedłem na studia. Był duży przeskok, nie mogłem się przez pierwsze pół roku złapać na tym, ale myślę, że wszystko poszło w dobrą stronę.
Mariusz, kolejną kwestią, o którą chciałabym zapytać, jest kwestia diety oraz odżywiania w Waszej dyscyplinie. Czy rzeczywiście ma ona bardzo duże znaczenie i skąd czerpiecie wiedzę na ten temat?
Jak mam być szczery, jeżeli chodzi o suplementację, bardziej w Krakowie zaczę-, zacząłem o to dbać, przyglądać się temu, być bardziej świadomy. Mamy tutaj osobę, która się zajmuje, rozpisuje nam suplementy. Jako trener zacząłem więcej o tym czytać, zacząłem sprawdzać różne rzeczy, co na mnie działa, co nie, żeby być bardziej świadomy. Jeżeli chodzi o dietę, tak samo nie za bardzo pilnowałem się dietą, przyznaję szczerze, od roku, dwóch idzie to w dobrą stronę, bo jestem bardziej świadomy tego.
Teraz chciałabym, Mariusz, zapytać o kwestię samego biegu. Czy w trakcie biegu na czterysta metrów jest coś, o czym myślicie, czy całkowicie wyłączacie się ze świata i jesteście skoncentrowani tylko na swoim biegu?
Kiedyś była presja na wynik. Jak startowałem, to mówiłem sobie, muszę pobiec taki i taki czas i mnie to troszeczkę niszczyło. Teraz biegając na czterysta metrów, skupiam się, żeby zacząć mocno, skupiam się na technice wyjścia z bloku, wyjdę z bloku, skupiam się na technice biegu, jak wyprowadzić biodro, wyprowadzić kolano, jak mają być ułożone ręce. I jeżeli skupię, skupię się na tym i na wyniku, od razu jest lepszy rezultat.
Kolejną kwestią, o którą chciałabym zapytać, są treningi uzupełniające. Domyślamy się, że w przypadku Waszej dyscypliny to nie są tylko treningi biegowe, ale również ich uzupełnieniem są treningi siłowe. Jakbyś mógł powiedzieć trochę o tym więcej, jak często w tygodniu odbywa się taki trening i na czym on polega?
Mamy tutaj treningi, mamy trenera, który nam rozpisuje, jest na treningach siłowych i treningi biegowe. Treningi siłowe mamy dwa razy w tygodniu, czasami raz w tygodniu, zależy od okresu przygotowawczego, czy jest przejściowy, czy startowy. Także bez treningu siłowego w sprintach od stu do czterystu metrach, czterysta metrów przez płotki, jestem zdania, że się nic po prostu nie pobiegnie. Nie ma się z tej siły, z której się odbić, prze-, przeskoczyć, przebiec przez płotek, czy wyjść po prostu z bloku. Także to jest bardzo ważny akcent treningowy w biegach sprinterskich.
Ja, Mariusz, ze swojej strony bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Całym naszym teamem Never Average bardzo mocno trzymamy kciuki za Twoje cele sportowe, ale również za Twoją karierę trenerską jako trener personalny bądź też trener przygotowania motorycznego. Dzięki za rozmowę.
Dzięki wielkie za, za wywiad, za to, za, za to, że mogę być waszym ambasadorem i mam nadzieję, że nasza współpraca rozwinie się.